Co? Kupiłem sobie od razu, jak wyszedłem, dwa bilety na Kretę.
Ojej, dziadku, jaki ty jesteś kochany, wiedziałam!
Ale to nie dla ciebie!
Tato, wstawaj!
Anka, na miłość boską, dałabyś mi święty spokój.
Chodźmy po patyki do lasu.
Nie będziesz brał imienia Pana Boga nadaremno!
Nie! A mógłby się też już uspokoić? Trzeba było na księdza iść, a nie teraz ludziom truć życie.
Tak mi będziesz mówił? Tak?
Dzień dobry, przyszłam pożyczyć cukru.
Nie ma.
Jak to nie ma?
Normalnie nie ma, skończył się.
No jak w domu nie może być cukru?
Normalnie. Do widzenia.
Do widzenia. Oj, Teodorku, mój drogi, a cóżeś ty zrobił?
No dysk mi wypadł.
A nie mówiłam, Żeby kuska nie skakała, to by nóżki nie złamała.
Co? Dobra, dobra. Dobra, no. Zięć chciał mnie zamordować. A teraz poszedł sobie, stchórzył. Rozmasujże mi to, proszę cię.
Może winko.
Wino to dobre dla takich jak on.
Ja nie piję.
Ja raczej preferuję mocny trunki.
No skoro sobie pani życzy, proszę bardzo.
A ty, chłopcze, co? Na fryzjera zabrakło, że cię do końca nie oszczę? Chcesz, to ci dam, kochanie.
Proszę bardzo, pani Helenko.
A co to jest? Coś mi ty, droga, zrobiła?
No, drink.
Oj, Krysiu, Krysiu, ja tylko preferuję czysty alkohol. Ale i tak tym nie będę gardzić. Twoje zdrowie.
Zdrowie.
Kosmos, co za kobieta. Za chwilę zacznie się zataczać. Będzie komedia.
Helena! Helena! Rozmasuj mi to!
Już się tobą zajmę. Już. Tylko na czym to ja skończyłam? Miałam wam coś tutaj opowiedzieć, prawda?
A pani Helenka nam opowiadała o topielcach.
Jaki znowu topielca? Jaka pani Helenka? I kim jest ta kobieta? Krysia!
Krzysztof, pozwól, że ci przedstawię. Czy mogę panią prosić na momencik? To jest mój mąż Krzysztof, a to jest pani...
Helenka?
Mały Krzysiu!
Nie, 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 nie.
A pozwól,
Nie, proszę, nie! Krysia, proszę, weź ją ze mnie! Krysia, weź ją ze mnie!
Pędzę.
Ja pomogę.
Pani Helenko,
Weź ją ze mnie!
Pani Helenko!
O Jezu.
Niestety tak.
Ależ oczywiście. Pamiętam Krzysia z sanatorium, jak był takim małym chłopczykiem. Na co się tam leczył, nie pamiętam, ale nigdy nie zapomnę tego, jak każdego ranka, gdy dostawał zastrzyk, tak słodziutko krzyczał, a brzmiało to jak istna melodia. No a dziś, proszę, dorosły mężczyzna, dojrzały, głowa rodziny. A chodźże tu, mój skarbeńku!
Nie! Niech mi pani zostawi, Krysia!
Chodźże, niech się uściska!
Helena!
No dobra, dobra, już idę do ciebie.
Kasiu, masz naprawdę fantastyczną rodzinę.
A, szkoda gadać. Nie dość, że dzisiaj dziadek wyszedł ze sanatorium, mama przypaliła kurczaka, no po prostu żyć, nie umierać.